A my pijemy kawkę z Papui Nowa Gwinea. Papua Nowa Gwinea. I tak wygląda taka, wiecie, typowo kawa. Tam jest rzeka Weser, bo jesteśmy dzisiaj w centrum Bremen. I to jest taka bardzo, bardzo klasyczna kafeteria z takim wystrojem, bardzo, bardzo klimatyczna. O to chciałam Wam powiedzieć, z wystawami takich starych sprzętów do kawy. Zobaczcie, tam są stare takie różne puszki. Tutaj malunek też trasę z takimi, no jest bardzo klimatyczna. I tutaj jest czarna kawa, jakaś bardzo, bardzo mocna moja jest. Deine ist nicht so stark wie meine. Schmeckt? I to jest kawa z Papui i Nowej Gwinei. Także, kochani, życzę Wam też smacznego, jeśli pijecie kawkę, ale ja potrzebuję jeszcze coś do tej kawki. A co? Zaraz tutaj zobaczymy, co tutaj mamy. Takie rzeczy mamy. Ach co?